Witam serdecznie. Dzisiaj jest 18 sierpnia 2021. Jasna Góra, Częstochowa. Klucze mają teraz aniołowie. Na Syjonie jest Chrystus Królem. Hebrajczyków 12, 22 do 29 jest o ogniem trawiącym, bo jego prawda jest jak ogień, jak słońce, jak światło, czyli daje życie i może zabrać na pustyni, nie? Jak się odwodnimy. Iskra z Polski. Polska jest wybrana, szczepiona w Izraela, czystego, czystych serc i umysłów. W słowie na Syjonie. Izajasza 66:8. 66:8, że w ciągu jednego dnia narodzi się Syjon. Czyli naród Jakuba 1:18, zrodzeni jesteśmy z prawdy Chrystusowej. Nie religijnej, bo w religiach jest pszenica, trzeba ją zebrać. I teraz głos pasterza Jana 10 rozdział, Ewangelia Jana 10 rozdział, owce wyjdą. Owce, co zginęły z domu Izraela. Mateusz 10:6. Tych owiec Chrystus szukał, teraz jest naszym królem, Ojcem w niebie, nauczycielem i Zbawicielem świata. I my siebie zbawiamy, naśladując Jego prawdę w Jego miłości. Prawda jest Jego w Słowie Bożym, w Piśmie Świętym, to jest to Słowo Boże, które nie jest przekłamane. My nie fałszujemy Słowa Bożego jako czciciele prawdziwi, Jana 4 rozdział i 2 Koryntian 4 rozdział też jest o tym, że Bóg tego świata zaślepił umysły ludzi niewiernych. Czyli religie popsuły Boga, ale w religiach są ludzie zagubieni. No i księża są powołani przez system Rzymski Kościół Powszechny i powinni być wybrani jak apostoł Paweł, pierwszy Efezjan 1:4. Także wszystko przed nami, czas się spełnił, Chrystus przychodzi w Jego czasie dla wybranych, bo wielu powołanych, mało wybranych. I tu mamy Biblię Tysiąclecia, że On przyszedł w 1998 roku, w Jego czasie związał szatana, a sądy się odbyły. I teraz jest pierwsze zmartwychwstanie, Objawienie 20 rozdział, 6 werset. I każdy może wybrać, osądzić się sam w sumieniu, w umyśle, oddzielić dobro od zła. I Emanuel, Izajasza 7:14, Mateusz 1:23, Emanuel, Bóg z nami, Rzymian 8 rozdział. Także to jest Pismo Święte, Biblia Tysiąclecia i Wyszyński podpisał, żeby zjeść tą księgę, a iść i mów. Znaczy Pan Bóg, tam prawdziwy Bóg trzeba zmienić, albo za Pana Król, bo Chrystus jest królem, czyli władcą tych ziem. A, to jest ten Tysiąclecia pieczątki z Syjonu pokażę. Objawienie 14 rozdział od 1 do 5 na Syjonie jest baranek. Tu prymas właśnie podpisał Polski. Wyszyński, ale on nie jest święty, nigdy świętym nie będzie. Bo jeden święty jest ty, jedyny jesteś święty, objawienie 15:4. I ten jedyny święty Chrystus, Król Immanuel, możemy się stawać święty, jak Ojciec wasz jest w niebie święty. O, tu jest 20 księga Iść Amów. Stefan Prymas Wyszyński, prymas Polski. Ale Chrystus jest królem całego świata, ale z Polski i na cały świat. Przez prawdziwych czcicieli, uczniów. Mateusz 23 od 8 do 12, on jest naszym nauczycielem, ojcem, przywódcą. Galacjan 3:20. Nie ma pośredników, nie umniejszajmy Emanuela, naszego Ojca z nieba, bo On nas rodzi z Jego czystej prawdy. Mateusz 5:8. Czystego serca ujrzą Boga prawdy. Także objawienie 9:6, objawienie 20 rozdział, objawienie 9 rozdział, 20, 21 werset. No, że jednak jako wizerunek Chrystus nie modlimy się, nie klękamy, nie całujemy, bo Kolosan 3:13 chciwość jest bałwochwalstwem. Także Kościół katolicki też no, bardzo w obrazy wierzy i musi narodzić się na nowo w prawdzie w Chrystusowej. Jana 4 rozdział, błogosławię.